Można by właśnie winka, bo winko też, nie?
No.
Alkohol też rozrzedza krew.
No tak, no to właśnie, to on, no, ale ja tylko te, ale rzadko, wie pani, niedużo tam gości przychodzę, wiem, mam.
No. Na rozrzedzenie krwi.
To, to wie pan, więcej nie.
No, dobrze. I co, dużo chodzić, dużo chodzić.
Od tego czasu, no tylko.
To mnie jest już dwanaście?
Już jest drugi, następny.
A,
Taką e, gruszką jeździłem, to ze seterem jeszcze jest. Budowałem ten Śląsk, no. Co?
ja jadę do, do tego, bo miałem ślub, ale ona wola tam do Kaplanki.
dziewięćdziesiąt trzy lata, Gabrysia.
A.
Leków nie bierze za dużo, tylko to co trzeba.
Ale
Jeden nauczyciel, lekarz najlepszy.
tabletki, wie pani, integrujcami,
Żołnierz zwyciężył świat prawdą, miłością. Mateusz dwadzieścia trzy osiem. Jeden nauczyciel jest Chrystus.
pani, a, a mnie te pomoże, a mnie szkodzi.
Świadkowie Jehowy tam stoją, ale ich Jehowa jest fałszywy, bo Ameryka tu ich oszukała, oni stoją
Ja nie, ja przyjdę, co ma.
Tak.
zniewoleni i czekają na Armagedon, a Chrystus nikogo nie uśmierci,
Ziółka jakie pijemy.
Nie żółka na razie nic nie, bo mi się nie.
bo On wyzwala, zniszczył śmierć Chrystus.
No.
Jan osiem trzydzieści dwa, prawda
Herbaty to...
No herbatka taka z cytrynką albo coś.
Chrystusa wyzwala. No wiadomo, religia uśmierca i medycyna, polityka, telewizja, wszyscy co kłamią, to kłamstwem.
Ale takie zioło to są też, ale to wie pani, robota zaważyli. Bo teraz wezmę do leczka.
Największą bronią, którą uśmiercił najwięcej ludzi na świecie, to jest kłamstwo diabła.
No, no tak.
To mamusia tu przyjdzie na stałe?
Ewa uwierzyła w kłamstwo, zatruła właśnie kłamstwem,
No nie, nie wiem, czy na stałe, a na stałe raczej nie, tylko przyjedzie, no na
A gdzie
nieposłuszeństwem swego
to.
mamusia mieszka?
męża Adama.
A moja mamusia na wsi tam, za Częstochową.
I dzisiaj ci, co kłamią, to są we śmierci diabła.
A za Częstochową.
Bo Jana osiem czterdzieści cztery ojcem kłamstwa jest diabeł, ale
No.
Aha, ja tam byłam za Częstochową, wie pani, to taka
Jakuba jeden osiemnaście poznać, yy, zrodził nas ze słowa
Kazimierzu.
znajoma, ona ze mną pracowała.
prawdy Chrystus. W Jego tylko jest prawdzie, Efezjan czwarty rozdział dwadzieścia
Pamiętam, ona mnie zabrała tam, wie pani,
No.
dwadzieścia cztery.
tego, bo ona stamtąd pochodziła.
I my wykładamy Słowo Boże jako świadkowie Chrystusa, Dzieje Apostolskie jeden osiem, czasy pory znamy.
Ale później do domu mieszkała. Nie, bo tu wyszła za mąż i tego.
Przyszedł Chrystus w Jego
No i co tam było?
No patrzę
Bo tam...
czasie, prawdzie, miłości
się, ja mówię sobie, no Ela,
przez uczniów Jego, Chrystusowych.
co tu jest śnieg? A to tam było takie siwe, całe te, te polany, wszystko.
Aha.
Bo tam była jakaś ta cementownia czy coś.
Także jest pierwsze zmartwychwstanie dla prawdy, dla miłości, dla Chrystusa, dla Jego uczniów.
Aha.
Jezus, ja myślę, ja myślałam,
Działoszynie.
Tych, którzy uwierzą, tak jak Łotr
że to jest, wie pani, śnieg.
Mm, a tam taki kurz był tego.
Króla Izraela.
A to tam taki kurz osiadł.
Anioły, Mateusz dwadzieścia cztery, trzydzieści jeden.
Mhm. Przy cementowni.
No.
Tak.
Można być aniołem, takie tytuły mieć niż pionierem, bo pioniera nie ma w Słowie Bożym, anioły są.
Ona chyba to już później wyjechała, jak ten mąż zmarł, wie pani, tamte swoje strony.
No tak.
Dlatego wszystkie religie popsuły Chrystusa, bo się po
No. To było za Częstochową to było.
No, tak.
fałszywymi Chrystusami porobili, miłość o ziemia z bezprawie.
Ale tam mieszkała i siostra, i wie pani, to każdy ciągle
No i teraz ze względu na wybrany Chrystus, Chrystus skróci owe dni,
Nie?
Jeden to
Bo ja jestem wybrany, Urszulka jest Zbyszek.
A wy jesteście tu skąd? Któryś tu urodzili?
Tak.
I poprzez wiarę każdy może się wybrać w
Tu ja się urodziła tu.
A w domu czy
prawdę dla miłości dla Chrystusa.
Nie, tam.
Bo religie tak faryzeusze popsuły obraz Chrystusa i
w domu?
Proszę?
nie chcą być aniołami wybranymi, bo koniec
W domu były jeszcze te choroby.
Tylko!
kłamstwa będzie. Nie będzie końca świata, tylko koniec
No, tylko, no.
No, się robiło.
kłamstwa.
Nie, a dzisiaj a w domu nie będzie tam.
Drugi Tesaloniczan, drugi rozdział od jeden do szesnastu. Umiłujcie prawdę Chrystusa, bo ludzie mogą, ludzie wierzą w kłamstwo.
Przyjść.
Ewa w raju wierzyła w kłamstwo.
Przyszła ta położna i, i od głowy poród odbierała, a później przychodzi na jak pompa do pomocy.
Tak samo ludzie też wierzą w kłamstwo, a drugi Koryntian, czwarty rozdział, diabeł zaślepił ludzi kłamstwem, właśnie najbardziej świadków Jehowy, faryzeuszy, adwentystów, baptystów, księży też, za pieniądze.
No. A co to nareszcie tak osłodziło? Nie?
Co?
Także
Ochłodziło się nawet.
No, ochłodziło się, aha.
Ja coś, wie pan, ja byłam u tej lekarki, bo ona mnie moja skierowana.
drzewo figowe za te pokolenie nie przeminie. Mateusz piąty rozdział siedemnaście do dwudziestu. Szukajcie sprawiedliwości.
No.
Bo jeśli nasza sprawiedliwość nie będzie większa jak uczonych w piśmie
I ona mnie tam musiała coś...
No.
faryzeuszy, nie wejdziemy do królestwa.
Tak, bo ja czułam, że mi dziwło.
Królestwa Chrystusa Króla,
Mówiłem, ja to czułam.
No.
które przyszło w Jego prawdzie, czasie, miłości.
Bo ona mi dała jakieś tam łapa, to mi tam
Także jakby nikt nie poszedł na wojnę fizyczną, nie będzie wojny. Jakby nikt nie kłamał, nie będzie kłamstwa, bo diabeł działa przez kłamstwo, przez swoje atrybuty.
ona mi do niej też
Nienawiść, kłamstwo, uprzedzenia, plotkowanie, oszustwa, różne fałszerstwa.
jeszcze i powiedziała, wiesz co, ja też jeszcze taką. I ona mi tam coś dziubła.
Mm.
Wie pani, bo nie mogła.
No.
Modlitwa do Ojca, tym Ojcem jest Chrystus dla rodzaju ludzkiego.
I ja jej powiedziała, pani doktor, ale przecież ja oczyszczę oczy, ja tam nic nie mam.
Pierwszy Koryntian, piętnasty rozdział, dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy. Bo za Adama Chrystus odkupił błogosławieństwa, czyli
A tak głęboko
Tak, ładnie.
doskonałe rodziny, raj, bez wojen, bez śmierci, bez chorób.
I ja teraz tak jakby głucho jestem.
Objawień dwudziesty pierwszy rozdział, od jeden do siedem.
Wie pani, takie echo, echo głucho.
No. Tak jest, te lekarze właśnie to, żeby no nie popsuli, nie? Człowiekowi coś.
Ja tak mało chodziłam do lekarza, nigdzie pani.
No.
Nie? Tylko tu, do tego wypadku, to mnie zabrali, nie na
No.
I do tego robili mi wszystkie badania, to dobrze, niech tam robią, nie?
Umarli niech żywią umarłych, tyś głoś królestwo. Yy, Łukasza dziewięć sześćdziesiąt.
Jak jest wszystko okej.
Bóg nie jest Bogiem umarłych, lecz żywych, Bogiem Abrahama, Bogiem Ojcem Abrahama, Izaaka, Jakuba.
Ale do porodu. Serce, ale zapobiegawcze to tak jest.
Jedne słońce jest, jeden Bóg prawdziwy, to jest Chrystus, który jest Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego.
Dlatego, że ta krew już się robi takie jakby lekko,
Jego Ojciec mu dał błogosławieństwo, wszystko mu przekazał, teraz Chrystus nam przekazuje, Rzymian osiem
No,
wie pan,
dziewiętnaście.
no, wiadomo.
no.
Jest rodzenie synów Bożych, drugi Koryntian sześć osiemnaście i córek też.
Ja też już mam swoje lata, nie?
Tak.
To może się im jo, a brat powiedział, bo ja u niego załatwię,
Bogiem, Ojcem, Królem, Nauczycielem, Zbawicielem jest tylko Chrystus dla rodzaju ludzkiego, bo Ojciec Chrystusa, Stwórca z Adama, nigdy nie będzie Bogiem, Ojcem dla rodzaju ludzkiego, bo przeklął, przeklął Adama i Ewę, dał zbawienie w Synu Jego.
że bo my ta jedna sama choroba, bo te tabletki ja tam oglądała te tabletki.
Mateusz siedemnaście pięć, Jego słuchajcie.
To ta sama choroba ma no i ja powiedziałam, widzisz, to jest wszystko, jak to mówię,
Kogo słuchamy, temu służymy. A świadkowie tam stoją.
Dziewiątka przyjechała.
to ja mogę jechać, nie wiem.
No to dużo zdrowia, żyj siostro na wieki.
Co?
No.
Zdrowie, żyj na wieki siostro.
Dużo zdrówka, no,
Ja, ja.
No.
wszystkiego dobrego.
No to
No. dziewięćdziesiąt trzy lata ma kobieta, żyje. Katoliczka. A Dornik umarł, Dornik. Jehowa uśmierca, a katolicy dłużej żyją od świadków Jehowy. Dlaczego? Dlaczego sto dwadzieścia lat nie żyją? Mieli żyć sto dwadzieścia lat, jak wyszli z no, od Noego z Arki. Pierwsza Mojżesza, szósty rozdział. No bo wszyscy kłamią, umierają w grzechu kłamstwa diabła. W grzechach swoich pomrzecie, jak nie uwierzycie, że ja jestem. Chrystus jest życiem, lekarzem, najlepszym, żołnierzem, ojcem. Jego jarzmo jest lekkie, przyjemne.
Dobry.
Witaj, królu. Jak poleciała ta Asia, Anka. Muszę doda, nie? Aha, tu jeszcze raz modlitwę wgram i żebyście się pomodlili za siebie samych, za nas. Czy rozmowa z Ojcem, Ojcem, jako Syn Boży, teraz Chrystus jest Ojcem w niebie, wy tak się mówcie, jak ja będę w niebie, to mówcie do mnie, Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć imię Twoje, przyjdź królestwo. Chrystus jest królem, przyjdź królestwo na ziemię, to jest sprawiedliwość. Hebra-, Rzymian czternaście, siedemnaście. Królestwo Boże to nie jedzenie, picie, to nie organizacja Świadków Jehowy, to sprawiedliwość, prawda, miłość, miłość Chrystusowa, doskonała, wieczna, nieśmiertelna. O które tutaj modlitwa, e, oni się modlą, weź tutaj.
Mhm.
Modlitwa królewska, Ojcze nasz, przyjdź królestwo, to nie jest pańska, to jest królewska modlitwa. Bo król króluje, Pan panuje, królować znaczy służyć. I w tej miłości Chrystusowej Chrystus jako cieśla buduje na skale właśnie, na jego prawdzie buduje. Ale teraz wszelkiej maści religie, ta co ma kielich, wszetecznice kobiety, jako prostytutki duchowe, one dojeżdżają państwo i ta cała polityka panowania się skończy. I Chrystus przychodzi, Mateusz dwudziesty rozdział, dwadzieścia pięć do dwudziestu ośmiu, wybiera przez waszą wiarę, jak uwierzycie, że Chrystus jest w jego czasie prawdzie miłości i w czasie zaprzeć samego siebie, bo kto chce zachować życie, jakąś tam religię, kto wytrwa do końca, ale mamy wytrwać do końca w prawdzie, w miłości dla Chrystusa, a nie w jakiejś tam religii, bo adwentyści mówią, że u nich, świadkowie, że u nich, katolicy, że sakramenty, że u nich. No, a muzułmanie co wam powiedzą na to? Przecież jest jedno słońce, jeden Bóg prawdziwy, to jest Chrystus. Bóg Ojciec Abrahama, Izaaka, Jakuba. Bóg nie jest Bogiem umarłych, lecz żywych. Dlatego będzie raj na ziemi, jak będziemy się szanować, miłować w jednym pasterzu Jana dziesięć szesnaście, w jednej miłości, którą Chrystus dał, doskonała miłość, pierwszy Koryntian trzynasty rozdział od jednego do trzynastu. Apostoł Paweł opisał tą miłość, jest cierpliwa, nie szuka swego, cieszy się z prawdy. Także Jehowa Nic się nie dzieje, siostro, nic się nie dzieje, spokojnie. Naprawdę. Z naszej strony wam nic nie grozi, tylko życie w raju na ziemi, że nigdy nie umrzecie. Tak, a jak wierzycie w Chrystusa, to na sami ten wyrzucicie na hasiok. Naprawdę, bo to jest wasz cielec na pustyni. Ja was szanuję, bo będzie raj na ziemi. Ale niewolnik wam każe coś innego. To są... To Chrystus tak nie kazał robić, tak wy to robicie. No. Przecież ja tylko chciałem nagrać, strażnica zwiastuje Królestwo Jehowy, ale Jehowa nie może odebrać Królestwa Chrystusowi. Księga Daniela dwa, czterdzieści cztery, siedem, dwadzieścia siedem. Święci Najwyższego obejmują Królestwo ci, co pójdą za barankiem. Jest y, objawienie czternasty rozdział od cztery do pięciu, objawienie siódmy rozdział od jeden do cztery. Jest kompletowany je właśnie sto czterdzieści cztery tysiące, nowe miasto Jeruzalem. No ta władza, te niebo, te rządy się rozpadną, tam Watykan, Unia, Ameryka, to się rozpadnie, bo to Chrystusowy czas musi dobiegnąć końca i oddzielenie właśnie, wybierz życie. Piąta Mojżesza, trzydziesty rozdział, trzydziesty rozdział, dziewiętnasty werset. Kładę przed tobą życie i śmierć, błogosławieństwo, przekleństwo. Bądźcie aniołami ci owce, co zginęły z domu Izraela. Bo w słowach prawdy jest ukryta prawda. I prawda was wyzwoli. Chrystusowa, Efezjan czwarty rozdział od cztery do dwudziestu czterech, Jana czwarty rozdział od cztery do dwudziestu czterech. Prawdziwi czciciele czczą Boga w duchu i w prawdzie. Mateusz osiemnaście, dwadzieścia, gdzie dwóch albo trzech zebranych w imię moje. Tam jest Chrystus połączony z nami w duchu prawdy, Jana czternaście, siedemnaście, na każdym miejscu. Błogosławimy świadków Jehowy, Efezjan pięć, czternaście, Mateusz dziesięć, osiem. Błogosławimy.
Błogosławimy.